Jestem, słuchajcie, pulpit mi teraz nagrywa nagle. Dobra. Bez komentarza, bo mam mijankę, czyli że co?
Już mam też dosyć.
Że leczenie w...
Ryj?
Że jak leżę i się podnoszę, to tyle jest szamotania 50%. Okej.
A.
Kwiatki mam, czyli botanika.
No ja mam Jillka pół tego.
Totem wstawany chyba mam. Co on tak biega tutaj jak na sranie?
Jezu, co to? Coś z tą Mikaleją jest nie tak. Ona jest jakaś dziwnie skarbiona, nie natura.
Weź już daj spokój. Normalna kobieta.
Nie, nie jest normalna kobieta. Mam dość, ile razy ja będę non-stop gnojona przez tych killerów.
Zawsze. Dzwonek i dzwonek w kółko też.
Tak!
Aha, przyszła tutaj z nim nam ta sable, super.
Minę mu zaraz założę, niech mu łeb wypiździ w łeb. Ona tu do mnie zaś przyszła.
Nie zdążył wcześniej, no i dobrze, nara. A, wy se róbcie same, nara.
Może jak ta mina się długo ładuje ogólnie. Kurwa, wybuchłam jeszcze, no zajebiście.
No, super.
No i on tu przyszedł do mnie.
No i...
Nie, no po prostu zżygam się zaraz. Sable leży przeze mnie. Kurwa.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Tak właśnie grasz. Emiklejla, poczekaj. No to temu nie ma na tej mapie nigdzie, zaraz dostanę kurwy.
No ale w ogóle ta latarka nie działa. A, dajcie spokój, to jest wszystko.
Jest jakiś totem, dostanę zaraz czegoś.
No jak mam go oślepiać, jak latarka nie reaguje?
Boże.
Boże, on prawie przyszedł przez paletę, był w połowie palety. Co to się stało?
Się pytam, czemu totemu nie ma nigdzie.
No bo co ci to tam?
No mam wstawany chyba, czy jakiś. Jezus, tu zastanówcie kogo.
Nikt nikogo nie robił innego, to ty.
Jakieś ludki mi się pokazały, nie wiem, co to znaczy.
A lód.
Aha, że razem to przyspieszenie, Sable. Dobra, chodź, Sable. Jezu, ile tego gena.
Lol.
Co się stało? Dziewica?
Się wydarła jak głupia.
A idź już. Tak, wstawany, no.
No to wstawane to nie tutaj, nie leży ona tutaj, gdzie trzeba. Czemu go widać?
Nie widać nic.
No ja widziałem na różowo.
No to jak się gena zrobi, to widzisz widocznie.
No to oszukane. Poszedł do tego gena właśnie.
Dawno tam nie ma. Nie możemy tego gena tutaj robić pod bramą.
Teraz nagle widzę kolejny totem. Ciekawe.
Cześć, Sable.
No ale pomóżcie leczyć. Boże, jakie z was gnojki.
Serio? Sable, Boże, ty pindo obsrana. Gdzie on pobiegł w ogóle? Za kim? Ja nie wiem.
No dobra.
Weź mi klejaś. Prawie ta kiecka, ty.
Niszczę ten totem tutaj jeden.
W małym trzeba gen robić.
No to nie ma.
Aha. Coś tam dokończy tego pod bramą, to mamy trójgena, więc może się zainteresuj tym.
On poszedł do małego.
Kurwa, naprawdę. Zablokował mi paletę.
<clears throat>
Niemożliwe to jest.
Możliwe właśnie.
No, Mikleja, ty pisto!
<laughs>
No nie kup mi tego gena. Zajebę.
I po co on tam poszedł gdzieś?
No poszedł, zostawił mnie tu. Pilnuję tego gena pewnie pod bramą. Ale szybko. Załóż pułapkę.
O kurwa.
Dobra, też mam tą mijankę, no ale czy to coś da?
Na pewno trochę.
Że pół paska będę mieć, tak jak mnie podniesie, tak?
No.
Byście musieli poblokować mnie, nie? Dobra, on jeszcze paletę robi. <laughs>
Boże! Nie wierzę w to!
Zejszczę się.
Lol.
O, jakieś dziwne miał takie przechodzonki. Dobra, bierze mnie i... Ja, pch. Nie było pół paska.
Na ile?
Mniej niż pół.
No nie zdążę.
To jest oszukane.
Zdążę jednak.
Ueee.
<laughs> Jak sobie myślisz, że jest fajny.
Jeszcze w łeb dostał ode mnie na złość.
Aha, na złość. No ulecz mnie, Miklejla. Jezu, a to już...
On mnie już nie, on nie odpuści mi już.
A dobra, no nie no Boże, nie wierzę w was.
<laughs> Ja, czy ty zawsze musisz być tam, gdzie ja? Bo ja nie wiem.
Nie ma osoby żadnej, która mogłaby mi pomóc.
No, w klatę mu świecę to nie działa, to jak zwykle to twoje pomysły chore.
Ale nie aż tak, że...
<laughs>
No to teraz to już sama se radź.
No ale hej.
Aha.
Gdzie ten twój totem wstawany?
No, tutaj gdzie właśnie mnie umrę przez ciebie.
No to kto to siedzi cały czas w tym samym miejscu?
Jak szybko wstaję.
To czekaj, bo on idzie najpierw po mnie, to sobie wstaniesz.
No, zrobię, lol.
Tak?
Aha. <laughs> Zapierdala jak głupie, ty.
Czekaj, patrzę, no. A jakbyś dziadka miał, to jeszcze szybciej?
No, nie obchodzi mnie.
Wtedy?
Teraz mnie leczysz. Teraz to się sraj. Rescue mnie w ogóle.
Blokujcie go.
Hit, bo ty tak chcesz. Ja mam połamane kości i wszystko. To będzie godzina leczenia.
On idzie do was.
Tak?
Tak.
No to nara.
Prosto na was.
No i on za mną oczywiście, tak? Tu nie ma palety już. Zostaw mnie.
Boże.
To jest taki szybki, denerwujący typ.
Boże, ile ty tu napisać mi wiadomości.
Nic ci nie napisałem.
Nie mam czasu, żeby się ubrać.
No, że z gołą dupą chodzę, tak? Aha, on zniszczył paletę i mnie ośtegasowało. Super.
Ojejku, Desałko pisze, czy napisać coś będzie działo.
Co chodzi?
<laughs> O Golda dwójkę, że czemu u mnie nie ma.
A! <laughs>
Pewnie u mnie chce oglądać, żeby widzieć te laberstwa.
To była Guna, ja nawet sobie przez 2 miesiące nie zrobiła jednego odcinka, co dopiero.
No ale przykro mi bardzo, no. Gdzie jest mały?
No właśnie tu gdzie ja widzę.
Ktoś ściągnie tą bunię moją.
I co mam teraz zrobić? Teraz smarkam.
No ty to jak zwykle masz priorytety.
No i dostała, kurwa.
No przez siebie chyba. Idę tego gena pod bramą, czy one już skończyły.
Nieprawda.
No to trójgena zrobiły, no i pizdy sobie.
No to już jest koniec. On za mną idzie, czy nie? Nie mam kości połamanych, help.
Nie wiem, dzwoni tam gdzieś. I tutaj w małym też... Wszystko źle.
Agunaj nie ma golda, bo Agunaja jest...
Fajniara, nie no.
<laughs>
<laughs>
No właśnie. Nie wiem, jak to wrzucać mam tę resztę odcinków.
Wiesz co, no trochę tego wyszło ogólnie, nie?
No, 4 ogólnie z golda odcinki są.
Tak. Mhm. Bo tam Vegas był czwartym. No i ten gen też już jest to pod bramą zrobiony.
No ale ja mam co to wrzucać, kiedy mam wolne, czy dni?
Dobra.
I potem trójkę zaczniemy razem, czy ty dogonisz mnie jakoś?
Ja ciebie dogonię, bo ja na jutro też, na jutro zrobię, wiesz, żeby już być z tobą. Dzisiaj wrzucę pierwszy, jutro drugi.
Aha. Ale ten pierwszy to jest długi, nie? 2 godziny aż.
No, ale... No nie ma gena zrobić, bo żeście wszystko popaliliście.
Ale ja nie robiłem gena żadnego, więc...
<laughs>
Aha. Spoko.
Pani ma? No ja nie wiem, powinny być 3 geny, jest jeden. No to ja też nie wiem, o co tu chodzi.
No i on tu idzie już, super. To jest gnój pieprzony.
Zostaw mnie to. No Boże, nie mogę iść! O, jest z tą grą obsraną! Aha.
Sorry, Sabla. Puściłem ją, ona miała, wiesz, krwotok i ją zaciąłem, ale oślepiło to. Boże, ja przeskakuję przez to okno, a on jest milion razy szybszy niż ja.
On jest bardzo szybki, ja nie wiem, o co z nim chodzi. Dlatego mi się tak fajnie nim gra.
Nie powinno mi to dotknąć!
Zawsze słyszę to jedno i to samo.
Co dalej? Już palet nie ma w ogóle ratunku.
Wałem jest gen zrobiony, nie?
No. Dostanę już teraz, na pewno.
Aha, na werandzie jest gen do zrobienia i ciekawe, gdzie jest ten trzeci. Jestem bardzo ciekawa. Chodź tutaj, Mikaela, gena kręć, a nie leczenie jakieś.
Boże, ale nie jestem i łapie mnie totem.
Masz adrenalinę?
A tak mnie podnosi, dobra. Tak, mam, se wziąłem specjalnie na tą okazję, wiesz?
No a ja miałam w poprzednim mecz.
Ale co to, wykończycie gena? Już nie będzie ciekawe.
No oczywiście tutaj musiałeś przyjść z nim, nie?
Wybuchnie wam pewnie tyle.
Żeby cię wiesił.
Ale on se sam wybiera, gdzie hit.
No kurwa, to...
Ja pierdolę, nie wierzę! <laughs>
No co, czemu tak się stało?
Ona odbiegła, wiesz? I wybuchła w tym momencie, jak puściła gena, bo jak zwykle tak musi się stać.
Aha, no to weź tam trzymaj trochę to, co?
No i... No trzymam.
Ja, patrz to teraz.
No widzę.
To już przecież było na koniec.
75% jest. Aha.
No nie wiem, czy ja zdążę, to idzie jak gówno.
Niestety.
Jezu.
Dobra, no przynajmniej wiadomo, że się zajmie kimś, nie? No rób ten gen.
No czemu latarka? Ach! Skończyła się oczywiście. Milion baterii, na ile to trwa?
To zaś nie skończysz.
Kurwa. Choćbym miałam ją stąd zabrać, to to skończę.
Aha.
Mordą. Co? Noet?
Urazę mam.
Dobra, spieprzaj.
Ja pierdolę. Przecież on mnie dogoni, to już jest po mnie. On za mną idzie.
On wie. On wie. Ja koło niego chodzę. Dobra, biegnie za mną.
Co mam zrobić?
Uciekać, otworzyć bramę i uciekać. Nie masz innego wyjścia.
Jaki głupi perk to jest, nie wierzę w to. Ale nie widziałem jego aurę. Dlatego widziałem jego aurę.
No to dalej się zastanawiasz czemu.
Przecież. Boże, na co?
Wypieprzaj z mapy.
Nie ma jak tutaj jest brama, gdzie ty wisisz i...
No to otwieraj ją.
Nie, ona se skrzynkę szuka, kisnę. A on mnie nie widzi chyba. Czy widzi mnie?
Widział cię przez ileś tam sekund i chyba jak otwierasz bramę, to cię będzie widział, nie wiem.
No ale teraz już mnie nie widzi. A co on w ogóle tutaj haka nie miał, czy co? Przyszedł, poszedł.
Cicho, bo się kurwa skupiam. Otwieracie jakąś bramę, bo dostanę zaraz kurwy.
Nie.
To jak wygracie do chuja?
Zablokowane są bramy.
A, gramy. <laughs>
To on wie, że tu jestem przez ciebie, mi kazał otwierać.
Nie, oszaleję. Mikaela, weź no tutaj coś tu ogarnij.
No, już po mnie. Przyszedł mi tutaj do tej bramy, sprawdził, że mnie nie ma, a jestem, mnie zobaczył w lodówkach jakiś.
<laughs> Zobaczył czy nie?
Nie.
Lodówka.
Istne.
Bramy są dalej zablokowane, nic nie chcę gadać.
Przyszedł mi tutaj, mi to sprawdził i poszedł.
Coś mi po nodze chodzi, Boże.
Pająk. Kabel pewnie.
Mikleja, Mikleja, zrzucaj tą paletę!
Wy robicie te bramy, czy nie? <laughs>
Nie da się, bo są zablokowane jeszcze Mikleja, one są dalej zablokowane. No to ja też już mnie nie ma, bo się guzdrzecie.
No, ale to nie da się szybciej.
A otwiera się już to, czy tam, czy nie?
Nie. Nie. To jeszcze możesz wisieć raz poza tym. Teraz można.
Aha.
Musisz go zająć, bo on mnie zajebie na raz.
No ale jak mam go zająć, jak palet nie ma człowieku? Ty jesteś normalny?
Ona otwiera, ja otwieram. Ja otwieram koło totemu jakiegoś. No to nie tam, w ogóle nie tam.
No, powiedziałeś, że zająć.
No ale nie umrzeć.
A diapa już tam też.
Co mam zrobić teraz?
A, uf, uf, uf.
<laughs>
A, uf, uf, uf.
O Boże. Ona musi się ściągnąć.
To już otwieraj tę bramę i uciekaj, bo zaraz cię zezrę i zaś będziesz płakać.
To zeżrę mnie. Ja teraz... Ona tutaj przyszła, ta Miklejla.
<laughs> Wy mnie nie ściągniecie, to was zabiję. Ona robi totem.
A po co? Gdzie on jest?
Nie ma, nie wiem.
Boję się wyjść z tej szafki.
No to super, on ma dziewicę, lol. Co ona sobie totem przeniosła? Chyba się zeszczam zaraz.
Nie ma dziewicy. Dobra, idę umrzeć najwyżej, trudno.
Dobra, ona idzie. Uciekaj już, otwieraj tę bramę i wyjdź już.
No to już po mnie jest teraz.
To <laughs> słyszę 50. raz.
No już mnie goni, już mnie nie uderzył, ale jestem na raz i tak, więc jakby nic to nie zmienia.
A, no to szybko. Aha, no ale to nawet latarka. Ach.
Nic się nie da zrobić mi już. Kleja.
Nie, nie wierzę w to, co tu się dzieje.
<laughs> Umieram już.
Zabiliście mnie znowu. Chuje. <laughs> Mnie nie uratujecie, macie w pierdol wszyscy.
Ale jak ty masz drugi już? Nie kumam. Trzeci w sensie.
O, możecie tę bramę otworzyć czy tak długo jeszcze?
No nie mam mnie tam.
A ciebie wiecznie nie ma tam, gdzie masz być.
<laughs> Niech on ucieka już ona! Mam dość! Kurwa, czy ja zdążę do tej bramy? Boże, ona jest tak daleko, żygam. No i zabił, nara. Gdzie on jest ten kutafon? Tak się ciało wykręca dziwnie.
Oglądaj. Ludka. <laughs> Bym chciała, żeby ci zrobił.
Dobra, nara. Co?
<laughs> Mori.
Co to jest za perk w ogóle? Aha. <clears throat>
Dobra, jestem.
Mhm.
Co to jest za perk zaś?
Mam zapnij pasy w ogóle.
A, że jak naprawimy generator, to dostajemy 5% szybciej, że będziemy naprawiać przez 75 sekund.
No skoro tak. No przyszła mi tu z nim.
No to muszę...
Bra mi do głowy.
Ja mam ten, że pod paletą jak przejdzie, to dostanie w łeb. Elodie Rakuto.
Okej. Co daje killerowi efekt skrępowany na nim? Że co niby nie może zrobić czego?
Zniszczyć może paletę na przykład, nie?
No to przez 6 sekund to jest...
<laughs>
Ja mam kurwa na 50 sekund, a oni na 6. Zrobiłem gen. <clears throat>
Mhm. Jakoś mi szybko ten gen idzie, nie wiem, o co chodzi.
No szybko, nie wiem właśnie. Poszedł gdzieś tam do was może, nie wiem.
To do mnie właśnie chyba. Tak, idzie do mnie.
Trudno. <clears throat> Ma jakiegoś misia w ogóle na haku.
On używa tego miecza?
Nie wiem, co on robi. Pewnie używa, ale... Mhm.
On tak szybko te drzwi rozwalił?
Nie rozwalił drzwi.
Jak nie? Przecież tam nie było przejścia.
Przez okno przeszedł.
Aha, chujec. Jezu, pod paletą. Ile to procent muszę mieć?
Nie zdążę. Zatrzymanie godzinne.
Się samo? Kurde, ten gen mój szkoda. Aha, on jest tutaj ten gen, dobra. Kręcę te na ciasto, wyrosnąć będzie musiało. Makaron do zupki ugotuję teraz.
Teleporty.
Mhm.
O kurwa.
No.
Boże, ten galop to jest hit. O Boże. Czy tam było to zrobione? Nie widziałem, żeby to było tam.
Ta nas zostawiła na pastwę losu. Co poszła, spoko.
Okej.
No się leczyliśmy nawzajem i ona tam ze sobą uciekła, jak ją wyleczyła.
No już długo się gonię, help. Mhm.
Może tego gena bym skończyła chociaż.
Gdzie ja mogę iść jeszcze uciec na chwilę? Nie wiem.
No. To jest jakiś renifer fioletowy.
No ma jakieś pluszaki, kurwa, pobrane.
Matko, co się pokazało.
<clears throat> Mam już dosyć go troszeczkę, przysięgam. Kopię gena. Ja bym się chciał uleczyć. Czy nie skończy? On mnie nie skończy gonić nigdy.
No wiem.
Póki mnie nie dokurwi.
Nie, nie idźcie tu.
Do małego biegnę, ostrzegawczy odznak.
Co? <laughs>
<laughs> Ja potrzebuję troszeczkę help.
O, dostała ona w łeb, tak?
Uleczkania potrzebuję.
No to ja robię w wysokim budynku gena, to chodź.
Kiedy się skończy te kręcidło z tych kolcy?
Nigdy już, lol.
Czemu?
Bo już wlazłeś w nie raz i zawsze będziesz.
Nie powinno tak być moim zdaniem.
Ej, tego gena rób.
Czemu on do mojego mi przyszedł? Tutaj jestem w piwnicy dawno już. Wydupiać. To wy się gońcie, ja już długo zrobiłem.
Ej, daj. Nie poddawać się.
Ale o co chodzi?
Jedyny.
Okej. Goni to, no i okej. No Boże, oczywiście tutaj muszą być? On mnie nie widział tutaj, kisna.
Dawaj, Kate, robimy. Mamy z Kate te 10% do gena naprawiania.
No okej, to ja będę robić indziej w razie gdyby do was przyszedł.
Właśnie chyba zaraz przyjdzie, bo łazi już tam blisko. Albo do ciebie idzie, nie wiem.
Nie, ode mnie poszedł. Ja mam w ogóle wyczerpanie jakieś niby z jakiego powodu?
Gdzie są bramy? O, tu jest brama. Tu chodził przed chwilą. Mhm. Kurde, widzę go.
Idzie do mnie. Już nie.
Mhm. O, łazi między genami. Nie wiem, czy jakiś trójgen.
Tam są bramy.
Trzeba iść tam dalej bramę.
Wszystkie są bardzo daleko ode mnie w ogóle.
Mhm, ale trzeba iść tam tutaj.
Aha, już otwiera ktoś w ogóle, hit.
On tam biega. Tam tu hak. Tak, a ona sobie czekała pod bramami. Mhm.
No to ja już tu jestem, gdzie ona otwiera. No trzeba pomóc tej Kate.
Mam nadzieję, że nie otworzy. Co debilka. Chodź.
Boże, jaka kretynka. To jest Pawa mi kleja.
Tutaj są. Widzę ich. Dobra.
No i okej, a tamta niech se radzi teraz. No, jak pierdolnie, to...
Paleta.
Nie, bo mi to tylko zastunuje niepotrzebnie.
A Noet? Wyjebał Noet.
O Boże. A tamta? Co się stało z nią?
Nie wiem, to oglądać. Aha.
Boże, no tyle czasu i dalej nie trafiła do bramy żadnej.
<laughs> Ja, pa.
Napierdala.
Tamto mogła sobie otwierać, nie? Tak.
Apteczkę miała, mogła sobie zrobić ten odczynnik, miałaby przecież hita dodatkowego.
Nie.
Nie ma zero pomyślunku w ogóle. Pff, naraz nie.